Siemka, tu Thrashing Mad. Witam i zapraszam na kolejny odcinek Historii na szybko. Dziś spróbujemy omówić wojskowość w okresie wczesnych Piastów, ewolucję jej struktury i uzbrojenia. Niewiele wiemy o wojskowości na naszych ziemiach przed pojawieniem się dynastii Piastów. Możemy jednak snuć domysły w oparciu o wiedzę na temat ludów sąsiednich, czy też na przykład przekazów bizantyjskich kronikarzy opisujących ówczesnych Słowian. Podstawą plemiennego wojska było pospolite ruszenie wolnego chłopstwa, czy też kmieciów, którzy stanowili zdecydowaną większość ówczesnego społeczeństwa. Wraz z pojawieniem się zagrożenia lokalny władyka czy też wódz rozsyłał tak zwane wici. Gońcy informowali mieszkańców okolicznych wiosek, którzy stawali się pod bronią w umówionym wcześniej miejscu. Żyjący w szóstym wieku bizantyjski historyk Prokopiusz z Cezarei opisał słowiańskich wojowników w następujący sposób. Stojąc do walki, na ogół pieszo idą na nieprzyjaciela, mają w ręku tarczę i dzidę, pancerza natomiast nigdy nie wdziewają. Tak więc podstawowym typem broni była najprawdopodobniej włócznia, ochronę zaś zapewniała tarcza. Nie odnaleziono żadnych zachowanych egzemplarzy z tego okresu, jednak mogły to być na przykład niewielkie drewniane tarcze o owalnym bądź prostokątnym kształcie, wyposażone w umbo, a więc pokryty metalem element zabezpieczający jej uchwyt. Słowianie preferowali walkę podjazdową i raczej unikali otwartych walnych bitew z lepiej uzbrojonym przeciwnikiem, popularna była więc wszelkiego rodzaju broń zaczepna. Najpopularniejszą był zapewne prosty łuk. Stosowane mogły być też proce, czy też służące do ciskania na stosunkowo niewielką odległość oszczepy. Część wojów mogła być także uzbrojona w siekierki, osadzone na dłuższym drzewcu topory, czy też nabijane krzemieniem maczugi. Ponieważ zdecydowana większość wojów była wolnymi chłopami, a nie zawodowymi wojownikami, miecze należały zapewne do rzadkości. Niemniej zamożniejsi z nich mogli taką broń posiadać. Zbroja także należała do rzadkości, co jednak nie wykluczało zastosowania jakiegoś typu odzieży ochronnej. Tą mogły stanowić na przykład grube zwierzęce futra, zbroje z utwardzonej skóry, czy też tak zwane przeszywanice, a więc grube kaftany z poszywanych ze sobą wielu warstw tkaniny bądź skóry. Głowy zaś chronić mogły czapki.
Choć podstawą plemiennej armii była piechota, nie oznacza to, że nie istniała jazda. Konni wojownicy mogli między innymi nękać formację wroga, ciskając w niego oszczepami, bądź też dokonując szarży z włócznią. Wojowie, których stać było na konia, mogli zapewne także posiadać lepsze uzbrojenie, zdobyte bądź to w formie łupu, bądź to poprzez handel. Tak więc oprócz tarczy, włóczni i łuku mogli posiadać także miecz oraz zbroję, a tą mogła być na przykład koszulka kolcza i popularny w tamtym okresie hełm żebrowy, zbudowany z blach zamontowanych nitami do szkieletu z żelaznej taśmy. Jak wiemy, założycielami państwa polskiego byli władcy plemienia Polan. Ci musieli jednak bardzo dużo wojować, aby podporządkować sobie sąsiednie plemiona i być w stanie utworzyć silne fundamenty państwa, które ewentualnie przejął Mieszko pierwszy. Pierwszą zmianą wynikającej z tej wojennej polityki było pojawienie się tak zwanej drużyny. W miarę kolejnych podbojów najznamienitsi spośród wojów rezygnowali z chłopskiego życia, aby na stałe zająć się wojaczką. Miało to niebagatelne znaczenie dla potencjału militarnego państwa Polan, z korzyścią zarówno dla jego władców, jak i dla drużynników. Wojownik taki był wraz z rodziną utrzymywany przez księcia, miał także prawo do udziału w łupach zebranych w trakcie wyprawy. Książę natomiast zyskiwał dobrze wyszkolonego, zmotywowanego i wiernego żołnierza. Wiernego, ponieważ zapominał on o plemiennej przynależności, służąc tylko swemu nowemu, hojnemu pracodawcy. Zdobywanie łupów, wzrost bogactwa Polan, a także pojawienie się kasty profesjonalnych wojów oznaczały także poprawę uzbrojenia. Więcej wojowników mogło używać koszulek kolczych, czy też przybyłych z zachodu hełmów żebrowych. Pojawiła się także ochrona karku, jaką zapewniał przypinany do hełmu czepiec kolczy. Ze wschodu z kolei przybyły nowe typy zbroi, a więc pancerz łuskowy wykonany z przyszytych do skórzanego podkładu nachodzących na siebie metalowych łusek, czy też pancerz lamelkowy, wykonany z rzędu połączonych rzemieniem niewielkich metalowych płytek. Pojawiły się także hełmy zwane szłomami bądź też szyszakami. Ich dzwon wykonany był z czterech połączonych nitami blaszek i często zdobiony miedzianymi, złoconymi elementami. Na górze zaś doczepiany był pióropusz bądź też końskie włosie. Pojawienie się drużyny oznaczało także wzrost liczebności jazdy. Podstawę wojska wciąż stanowiło jednak pospolite ruszenie wolnego chłopstwa.
Podczas rządów Mieszka pierwszego Polska urosła w znaczenie, terytorium i bogactwo. Do wzrostu tego przyczyniła się w dużej mierze jego drużyna, która znacznie się w tym czasie rozrosła. Mieszko prawdopodobnie nie ograniczał się tylko do rdzennych wojów, lecz zaczął także korzystać z usług najemników. Wśród nich byli zapewne siejący w tym czasie postrach w Europie wikingowie. Wpływy normańskie doprowadziły także do zmian w uzbrojeniu. Wcześniejsze typy tarcz zaczęły być zastępowane tarczami okrągłymi. Te także wyposażone były w umbo, czasem z dodatkiem metalowego kolca. Wykonane były z drewna i obite skórą. Na hełmach pojawiły się chroniące twarz metalowe nosale. Zaś obok hełmów żebrowych pojawił się nowy, dużo mocniejszy typ, a więc normański hełm stożkowy. Jego przewaga polegała na tym, że nie był składany z kilku elementów, lecz wykuwany z jednego kawałka żelaza. Wydłużeniu zaczęły także ulegać kolczugi, sięgając za łokieć i do połowy uda. Większa drużyna nie tylko umożliwiała podboje, trzymała także porządek na zdobytych terytoriach i chroniła grody graniczne. W związku ze wzrostem terytorialnym państwa doszło tutaj prawdopodobnie do nieformalnego podziału na tak zwaną drużynę bliższą, pozostającą przy księciu i składającą się z najlepiej uzbrojonych wojów, oraz drużynę dalszą, rozlokowaną w poszczególnych grodach. Szczyt militarnej potęgi wczesnopiastowskiej Polski przypada na rządy jej pierwszego króla Bolesława Chrobrego. Wedle kroniki Gala Anonima dysponował on niemal czterema tysiącami pancernych i trzynastoma tysiącami tarczowników. Istnieje sporo kontrowersji co do interpretacji tych terminów, czy też podanych liczb. Można jednak przypuszczać, że jego drużyna uległa sporemu rozrostowi. Liczne, przynoszące łupy podboje oznaczały także zapewne poprawę uzbrojenia. Choć wojsko Chrobrego nie było w stanie stanąć do otwartej walki ze zdyscyplinowanymi i dobrze uzbrojonymi armiami cesarstwa, to z powodzeniem stosował on przeciwko nim taktykę wojny podjazdowej. Nie miał on już jednak takich problemów, walcząc z powodzeniem z Czechami, Połabianami czy też Rusinami. Najznamienitsi wojowie, którzy zdobywali posłuch władcy, zaczęli zyskiwać także na znaczeniu, stając się wpływowymi dowódcami, urzędnikami czy też lokalnymi możnowładcami.
Liczna drużyna Chrobrego była jednak niezwykle kosztowna w utrzymaniu. Wszystko było w porządku, o ile dokonywało się kolejnych podbojów. Drużynnicy zdobywali łupy i zadowoleni wiernie służyli swemu panu. Jednak system tej tak zwanej monarchii wojennej upadł po jego śmierci. W wyniku przegranych wojen Mieszka drugiego Lamberta utrzymanie drużyny spadło na ludność rdzenną, co z kolei doprowadziło do rosnących niepokojów i chaosu. W okresie tym liczebność drużyny zaczęła więc stopniowo maleć. A na znaczeniu zaczęli zyskiwać lokalni możnowładcy, urzędnicy czy też biskupi, którzy zaczęli tworzyć swoje własne drużyny. W niektórych przypadkach były one na tyle silne, aby sprawić władcom Polski spore problemy. Przykładem tego byli między innymi władający Mazowszem Miecław, wojujący z synami Władysława Hermana Sieciech, czy też zbuntowany przeciwko Krzywoustemu Skarbimir. Nie byli oni na bezpośrednich usługach księcia, przechodząc efektywnie do pospolitego ruszenia, wzywanego tylko na wypadek wojny. Jednocześnie maleć zaczęła ilość wzywanych pod broń chłopów. W okresie tym doszło także do zmian w uzbrojeniu, które zaczęło rozwijać się niemal identycznie jak to na zachodzie Europy. Kolczugi zaczęły się wydłużać, sięgając do nadgarstka i kolan. Zaczęto także rezygnować z doczepianego do hełmu czepca kolczego i zamiast tego wojownicy zakładali pod niego kaptur kolczy. Zapewniał on dużo lepszą ochronę, nie pozostawiając żadnych szczelin, chronił także szyję. Kaptur kolczy nie był jednak jeszcze na tym etapie zintegrowany z samą kolczugą. Pojawił się także nowy typ tarczy, a więc tarcza migdałowata. Była to prawdopodobnie odpowiedź na rosnącą rolę jazdy. A to dlatego, że wydłużony ku dołowi kształt takiej tarczy zapewniał jeźdźcom dużo lepszą ochronę nóg niż stosowana dotychczas tarcza okrągła. Z nastaniem dwunastego wieku drużyna książęca w dotychczasowej formie zniknęła. W zamian za służbę wojskową przestano wypłacać wojom żołd i zamiast tego nadawano im ziemię. Był to proces stopniowy, w którym trudno uchwycić decydujący moment, jednak tak oto zaczęło wykształcać się w Polsce rycerstwo. Władca miał więc do dyspozycji dużo więcej ciężkiej jazdy. Jednak jego władza nie była władzą absolutną i musiał coraz to bardziej liczyć się z ziemską elitą. Z dawnej drużyny pozostała mu jedynie osobista gwardia, która choć dobrze uzbrojona, była stosunkowo nieliczna. Jednocześnie wciąż malała ilość wzywanego pod broń chłopstwa.
Uzbrojenie w tym okresie nie uległo znaczącym zmianom. Niektórzy rycerze zaczęli chronić swoje nogi, zakładając związywane z tyłu fragmenty kolczugi. Popularność w Europie zyskiwał także hełm stożkowy stylizowany na tak zwaną czapkę frygijską, kształtem nieco wysunięty ku przodowi. Przywędrował on prawdopodobnie ze wschodu wraz z powracającymi krzyżowcami. Okej, także to tyle na dzisiaj. Jak się możecie domyślić, przygotowanie tego materiału zajęło mi doprawdy bardzo dużo czasu. No tak więc dajcie mi znać, co o czymś takim myślicie i czy chcielibyście podobne odcinki na temat innych okresów historii.